Obecnie uważa się, że jest to choroba i nawet w świecie medycznym jest pojęcie choroba żylakowa. Jest to nieprawidłowo poszerzona żyła w kończynach dolnych z uszkodzonymi zastawkami. Pierwsze objawy mogą być bardzo dyskretne. To są takie uczucie ciężkości nóg, kurcze, zmęczenia. Potem mogą się pojawić już widoczne żylaki, które każdy może dostrzec gołym okiem. Następnym już takim po wielu latach mogą się pojawić powikłania tej choroby, przede wszystkim powikłania zakrzepowe, a więc powikłania grożące życiu, krwawienia z żylaków, a takim już też poważnym powikłaniem są owrzodzenia żylakowe, które już są trudne do leczenia i stanowią duży problem.
Takich żylaków widocznych bardzo nie mam, ale mam takie pajęczaki, i które podobno też są niebezpieczne.
Tak zwane pajączki, które dotyczą właściwie głównie kobiet i to można powiedzieć, że jest defekt kosmetyczny, bo one, jeżeli w układzie żylnym po zrobieniu USG nie ma żadnej niewydolności, to takie pajączki tak zwane można leczyć skleroterapią, czy obliteracją, czy laseroterapią. Natomiast jeżeli chodzi o już takie żylaki widoczne na nogach, prawdziwe, to można podzielić je na żylaki pierwotne i wtórne. Pierwotne to są po prostu spowodowane rzeczywiście niewydolnością zastawek, natomiast wtórne żylaki to są żylaki, które powstają po zmianach zakrzepowych. Po prostu wskutek niedrożności żyły krew musi sobie znaleźć krążenie oboczne i przepływa przez żyły, które się poszerzają i powstają żylaki. Po 30 roku życia w populacji 6 razy częściej kobiety cierpią na żylaki. Jest to związane również z fizjologią, z ciążą. Natomiast po 60 roku życia ta różnica między kobietami a mężczyznami już się wyrównuje. Ponad 48% populacji w Polsce jest, że tak powiem, tą chorobą dotkniętą w mniejszym lub w większym stopniu. Także jest to już w jakimś tam sensie problem społeczny. A jak się dołączy powikłania, to na pewno.
Oczywiście o wiele częściej chorują kobiety. Uważa się, że największym czynnikiem sprzyjającym żylaków to jednak jest pewna skłonność genetyczna, obciążenie dziedziczne. To nie dziedziczy się tak jak grupy krwi w taki prosty sposób, ale jest jakaś skłonność rodzinna do występowania żylaków. Poza tym ciąża u kobiet jest czynnikiem, który sprzyja. Wiadomo, powiększona macica, ucisk na naczynia żylne powoduje, że te żylaki u kobiet w ciąży się bardzo często pojawiają. Poza tym nadwaga, siedzący tryb życia, stojąca praca. Także teraz spotyka się żylaki nawet u młodzieży, co jest prawdopodobnie związane z tym, że właśnie ta aktywność ruchowa młodzieży jest coraz, coraz mniejsza. Tutaj jest taki początkowy, dlaczego to zdjęcie zamieściłam, bo to jest zdjęcie u 14-letniej dziewczynki.
U mnie w rodzinie też nikt nie chorował nigdy na żylaki, więc chyba to trochę też wpływa. A poza tym staram się w miarę się ruszać, żeby nie prowadzić jednak tego trybu siedzącego i chyba to pomaga.
Głównymi preparatami są to preparaty na bazie diosminy, a także na wyciągach z kasztanowca. Zwiększają napięcie ścian żyłych, poprawiają ukrwienie, wtedy krąży krew lepiej, limfa lepiej też przepływa. Zmniejsza się ból, dyskomfort.
Leczenie żylaków jest jedynie leczenie operacyjne, dlatego że leczenie farmakologiczne tylko znosi objawy, prawda, przynosi ulgę, natomiast nie likwiduje przyczyny żylaków, którą jest po prostu niewydolność zastawek żylnych.
Bagatelizowane są, bo kobiety mówią, no mężczyźni to w ogóle mówią, że jak ich nie boli, to nie widać i w ogóle się tym nie przejmują. A kobiety, spotykam się z takim zdaniem, że ach, żylaki to nie warto operować, bo dają nawroty. I rzeczywiście no 30-40 lat temu, kiedy nie było jeszcze USG, kiedy ta diagnostyka była inna, to rzeczywiście metody chirurgiczne były inne, dawały nawroty. W tej chwili, jeżeli jest dobrze zdiagnozowane pod USG żylaki, dobrze zoperowane, porządnie, to nie ma szans, żeby były nawroty.
Próbowała Pani jakoś walczyć do tej pory z nimi?
Bo mnie nie bolą. <laughs> Ludzie mówią, że bolą żylaki, że nie mogą chodzić, a ja mogę chodzić i mimo wszystko, że mam żylaki, to jeżdżę na rowerze, pływam.
W ubiegłym roku czterokrotne zabiegi operacyjne.
To są...
I wracają. Jestem bardzo nieszczęśliwa. Wracają niestety, no taki już mam chyba dar natury, że wracają. Ale najtrudniej znoszę żylaki stóp, bo wtedy każde obuwie przeszkadza, stopa jest taka wrażliwa.
Miałem operowane żylaki, mam usunięte, ale naczynia włoskowate na stopach, pajęczaki tak zwane, tworzą się.
Jeszcze się nie leczę, ale no coś tam już mam jakiś problem, powinnam. <laughs> Także No trochę tak.
To jest bolesny problem? Na czym polega właściwie taka operacja żylaków?
Usuwaniu, chirurgicznym usuwaniu.
One są bardzo dobre. Ważne jest tylko dobranie tych rajstop, że one muszą być odpowiedniego stopnia ucisku i odpowiedniego rozmiaru, żeby rzeczywiście uciskały. I one jako profilaktyka również choroby żylakowej przy podróżach samolotem, przy podróżach długich samochodem, czy nawet w codziennym życiu, jeżeli ktoś długo stoi, ma taki tryb życia, to są bardzo, bardzo zalecane.
Rajstopy te są zrobione z włókien lajkry, mają wzmocnione pięty i palce, dlatego komfortowo utrzymują się na nodze. Ich działanie polega na uciskaniu pewnych miejsc na nodze, co za tym idzie na powodowaniu, że krew jest pompowana do góry, nie ma obrzęków. Poprzez uciskanie na odpowiednie partie od stóp, poprzez kostkę i łydkę, ta kompresoterapia powoduje, że krew krąży do góry i w związku z tym nogi są bardziej wypoczęte. One są tak samo wygodne jak zwykłe rajstopy, tego się nie odczuwa nosząc, tylko tyle, że daje komfort właśnie poprzez to, że nogi nie puchną w tych pierwszych takich objawach choroby krążeniowej. Noszenie takich rajstop, czy pończoch, czy podkolanówek jest bardzo wygodne i bardzo komfortowe, dlatego że tempo życia naszego, prawda, długotrwałe siedzenie, długotrwałe stanie, jak również długotrwałe podróże powoduje to, że krew nie krąży dobrze i w związku z tym noszenie rajstop uciskowych powoduje to, że komfort naszego samopoczucia się zwiększa.
Żylaki nie można traktować tylko jako defekt kosmetyczny, ale trzeba je leczyć. Trzeba je leczyć głównie ze względu na właśnie powikłania zakrzepowe, o których już teraz zaczyna się mówić i ta diagnostyka żylaków teraz, kiedy już jest, robią kobiety coraz częściej, zwłaszcza kobiety, coraz częściej USG żylaków. Bardzo to ułatwia wczesne rozpoznanie zakrzepicy, która no niestety jako powikłanie żylaków może być niebezpieczne dla życia. I to uważam, że trzeba podkreślić, że leczenie chirurgiczne jest tą profilaktyką choroby zakrzepowej.